Witam, jest 1 marzec. Wysiane zostały na 6 podłożach warzywa, kwiatki. Pomidor, ogórek, aksamitka, arbuz oraz kanna. Co wykiełkowało najpierw? Jak Państwo myślicie i w którym podłożu? A podłoży było 6. Wełna mineralna, krążek kokosowy, krążek torfowy, perlit, ziemia oraz koci żwirek. Otóż jako pierwszy wykiełkował ogórek gruntowy, karłowy, odmiana o nazwie Dar i w ziemi. 2 dni temu, czyli 23 lutego wysiew był, 26 lutego, dziś mamy 1 marzec, tak, 26 wykiełkował ogóras jako pierwszy. Natomiast dzisiaj zauważyłam pomidorka babinicz, czyli ogórek number 1, pomidor number 2. U pozostałych warzyw, kwiatków nic nie słychać. W żadnym z podłoży. Czyli mamy tego ogóra i tego pomidora. To na tyle. Parę dni temu siane były kanny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem różnych. Nic nie wykiełkowało, ale pory zaczęły kiełkować oraz papryka, no i selery, tylko wyniesione do chłodniejszego. Papryka z gigantów. Pojawiło się to zielone 27 lutego, wysiane 12 lutego. I dziś druga papryka gigant wyłazi. Taka krótka relacja. Do widzenia.